Cześć, z tej strony ponownie Anna Głuszczyk, konsultant w firmie Intersys. W poprzednim wpisie OutOfTheBox omawiałam, jak w prosty sposób można wykorzystać narzędzie arkuszy kont do tworzenia różnego rodzaju raportów finansowych, w szczególności bilansu oraz rachunku zysków i strat. Dzisiaj zaprezentuję drugą funkcjonalność Business Central, jaką są kategorie kont K/G w budowaniu tych podstawowych elementów sprawozdania finansowego. Kategorie kont K/G to standardowa funkcjonalność Business Central. W ramach Polish Functionality Starter Pack dodano rozszerzenie, które pozwala na wygenerowanie kategorii kont stanowiących odwzorowanie pozycji bilansu oraz rachunku zysków i strat w wersji porównawczej. Cały zestaw niezbędnych kategorii generowany jest automatycznie podczas uruchomienia akcji konfiguracji z pomocą kreatora kategorii kont. Wybieramy z listy kreator kategorii kont K/G, następnie klikamy dalej i zakończ. Po wywołaniu tego kreatora na liście kategorie kont K/G pojawiają się typowe pozycje bilansu i rachunku wyników wymagane polską ustawą o rachunkowości. Każda pozycja bilansu czy też rachunku zysków i strat ma przypisaną odpowiednią kategorię konta aktywo, pasywo bądź przychód. Również na kategoriach kont powinniśmy przypisać do odpowiednich pozycji typ źródła poprzez edycję listy, należności, zobowiązania, rozliczenia, które pozwalają na prawidłowe zaprezentowanie wyniku. Kolejno na planie kont trzeba zmapować odpowiednią kategorię, podkategorię i przeciwstawną podkategorię konta. Każde konto na swojej kartotece ma odpowiednią pozycję kategorii kont, podkategorię konta i przeciwstawną podkategorię konta. Kategorią konta jest aktywo, pasywa, określenie, w jakiej części bilansu czy rachunku zysków i strat jest. Podkategoria kont, dokładne określenie pozycji, w której ma się znajdować dane konto i przeciwstawna podkategoria konta w sytuacji, gdy mamy konto, które powinno być wykazywane zarówno po stronie aktywów, jak i po stronie pasywów w odpowiedniej pozycji. Mając tak przypisane wszystkie konta z planu kont, które powinny znaleźć się w bilansie, na kategoriach kont Widzimy już odpowiednie pozycje zmapowane na konta. Po prawej stronie mamy statystykę, jakie konta K/G są bez kategorii, jakie konta K/G są przypisane błędnie. Możemy dzięki temu w łatwy sposób zlokalizować elementy do poprawy. Po skonfigurowaniu kategorii kont na stronie kategorii kont K/G i wybraniu akcji Wygeneruj arkusze kont, zostaną zaktualizowane podstawowe arkusze kont dla podstawowych raportów finansowych, takich jak bilans czy rachunek zysków i strat. Wtedy, wybierając listę odpowiednie arkusze kont, na arkuszu kont dotyczącym bilansu mamy już odpowiednio zmapowane konta na odpowiednie pozycje bilansu. Dzięki temu możemy podglądnąć bilans czy rachunek zysków i strat, wydrukować go czy przerzucić do Excela w celu dalszej modyfikacji. Podsumowując, obie funkcjonalności, zarówno arkusze kont, jak i kategorie kont, stanowią narzędzie, które w łatwy i szybki sposób pozwalają budować strukturę raportów finansowych, takich jak bilans czy rachunek zysków i strat. Jednocześnie Microsoft Dynamics 365 Business Central daje uniwersalne możliwości, które mogą być wykorzystane do generowania różnych innych raportów pomocnych w raportowaniu. Dzięki za dziś i do usłyszenia.